Bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj dzisiaj być i wziąć udział w tym losowaniu. No, jest to, było, nie było, wstęp, pierwszy element najważniejszej części naszej jubileuszowej gali Fame dwadzieścia. Z gwoli ścisłości chciałem tylko wyjaśnić, że próbowaliśmy namówić prezesa Rafała Pasternaka, że powinien dzisiaj poprowadzić to wydarzenie. Prezes podjął decyzję o oddelegowaniu mnie do tego zadania, więc tutaj jestem.
Witamy bardzo serdecznie.
Witamy, Krzysztofie.
Tak. To co, yy, Krzysztofie, prosimy o wylosowanie.
Cały zespół dołożył starań, żeby procedura była jak najbardziej transparentna, żeby nie było tutaj żadnych wątpliwości co do przebiegu tego losowania. Stąd tutaj sędzia Jarosz, który pilnuje, nadzoruje wszystko. I ja pozwolę sobie wylosować teraz tak, żeby mi się udało otworzyć, żeby nie było wstydu.
Pierwszy.
Pierwsza osoba.
Pierwszy. Ferrari.
<laughs>
Potwierdzimy, że jest to podpisane przez Amadeusza.
No, ciekawe.
Zapraszamy.
Dziękujemy za wylosowanie.
Amadeusz,
Ciekawy, dobrze, Krzysiu, zwycięzca od razu na
<laughs> Słuchajcie, przeciwnika Amadeusza Ferrariego w pierwszej parze turniejowej wylosuje Piotr, sędzia Jarosz.
Tu na pierwsze miejsce.
I tak będzie na zmianę cały czas.
Prosimy, tak, prosimy o zamieszanie.
Ja może zrobię to bardziej profesjonalnie.
Amadeusz, twoje miejsce się nie zmieniło.
<laughs> Pomieszam i jeszcze się, jeszcze się obrócę.
Wszystkie są takie same.
Jak tu jest, jak tu jest...
Amadeusz lubi, Amadeusz na pewno lubi moją rękę, bo jest dla niego szczęśliwa.
Psikusa mi robisz jak...
Ja już widzę, że jak zostanie wylosowany Polak, to ludzie będą pisać ustawione, ustawione, tak.
To będzie <laughs> dramat, dramat.
No, kto?
Zobaczmy.
Te, teraz werble.
No.
O.
Ja już wiem, kto będzie w finale. To będę ja, jako sędzia.
<laughs>
Kto jest na pierwszą?
A drugą osobą, a pierwszą osobą walczącą w turnieju z Amadeuszem będzie Krystian Wilczak.
Słuchajcie, pierwsza para
Tutaj Krystian, Krystian, tu.
Krycha, Amadeusz Ferrari.
Amadeusz Ferrari, Krycha Wilczak.
Pierwsze zestawienie turniejowe.
Zapraszam.
A nie wiem, czy face to face oni
Zapraszam.
To się trafiło.
robią od razu?
Nie, nie, nie. Na razie
Face to
Nie, na
Nie, nie, nie.
face, face to
razie, na razie się
Face to face zostawiamy na
face na
Później,
zostawimy na koniec.
konferencję.
później. Czyli mamy pierwsze zestawienie.
Tutaj proszę. Amadeusz Ferrari kontra Krystian Wilczak.
O kurwa, ale pojebane.
No dobrze. Mamy pierwsze zestawienie.
Dole.
Dobrze, słuchajcie, losujemy teraz drugą parnię, parę turniejową.
Dobrze. To ja teraz y, pójdę śladem y, sędziego.
Jak się kurwa połowa cieszy!
Nauczyłem się, że trzeba tak, kontakt wzrokowy.
Filipek, nie jesteś zadowolony. No bo...
Dobrze, zobaczmy, kto jest.
Czekajcie, czekajcie, ciszej.
No tak.
Słuchajcie, skupmy się. Druga para.
Druga
Chciałeś Krychę na pierwszy.
Proszę, Arek.
para w, po, w połówce Amadeusz.
Arkadiusz Tańcula.
Arek, Arek, Arek w drugim zestawieniu jako pierwsza osoba.
Tak, może Arek, ty sobie usiądź obok Krychy, tak będzie bezpieczniej.
Eee,
I teraz sędzia Jarosz losuje przeciwnika Arkadiusza Tańculi.
I teraz sędzia Piotr Jarosz będzie losował przeciwnika.
Kontakt.
Ale...
Arkadiusz Tańczu... Arkadiusz Tańcula zawalczy z...
Przeciwnikiem Arka Tańculi będzie
Monika Godlewska.
Wiewiór.
O!
Zapraszamy.
Co, tam mam siadać?
Tak, ale Arek, przejdź na drugi fotel, a Max tu.
Kurde.
Tutaj, tutaj.
Tak.
Siadaj tutaj.
Tutaj, tutaj, tu, tu, tu.
Żeby było, żeby było przerwa, przerwa od Ferrariego.
Nie, nie,
Nie, nie
Tak.
A, dobrze.
A,
No tutaj nie ma dobrego wyboru, usiąść na prawicy.
Dobrze. Nie ma.
Zapraszamy tutaj.
Na zewnętrznych, na zewnętrznych.
I chciałbym tylko zaznaczyć, że, że wygrany z pary Krycha Amadeusz Ferrari zawalczy z wygranym z pary Wiewiór kontra Tańcula.
Usiądźcie na zewnętrznych po prostu.
O
Także słuchajcie, to, będzie, to może być bardzo mocny półfinał.
Na drugiej chciałem Ferrariego, na pierwszej chciałem
No właśnie przykro mi, że muszę z Wilczakiem się bić w półfinale.
Dobrze. Zaraz porozmawiamy, e, przechodzimy do losowania trzeciej pary turniejowej.
Jedziemy dalej.
Jak myślicie, który z was wygra?
No ja.
Zaraz porozmawiamy.
Słuchajcie. Kontakt wzrokowy.
Cały czas.
Haha, cieszysz się, Aruś?
Zajebiście. mam Mam rewanż, mam rewanż.
Ja myślę, że ty wygrasz. Myślę, że ty wygrasz.
Super. I potem mamy drugi rewanż.
I Filipek.
A w finale trzeci rewanż z Polakiem.
Panowie, kolejna para.
Filipek.
Filipek w trzecim zestawieniu jako pierwsza osoba.
A, już kupa w gaciach jest.
Ale że co? Przecież to
Teraz
I teraz sędzia Jarosz wylosuje.
półfinał, nie przejdziesz do półfinału.
Panowie, dajcie, dajcie na razie na wstrzymanie
Panowie, prosimy o spokój, dobra, jak jest losowanie.
Niech losowanie będzie...
Poczekajcie, poczekajcie.
Panowie, chwila, Madi. I to już jest druga strona drabinki, także...
Kto będzie walczył z Filipkiem?
Dobra, ty masz odpuszczone na tej gali.
Józef.
Wierzysz we mnie mocno, widzę.
Dawid Malczyński,
Dawid Malczyński.
Dobrze.
Ja się nie cieszę, bo to mój
czyli
Gdzie mam iść?
Naprzeciwko czy...
Naprzeciwko.
bitwa pod Wrocławiem.
Razem przyjedziecie sobie samochodem, <laughs> kurwa, i będziecie się bić.
można powiedzieć.
I pora na losowanie ostatniej pary turniejowej.
E, I teraz Tak.
Ciężko nazwać to losowaniem, ale gwoli tak, zachowania
Ciężko nazwać to losowaniem, tylko formalności.
Dawid.
procedury.
Polak z Józefem.
Kładę pod
Panowie, panowie, do końca.
Proszę o ciszę. Proszę o ciszę, czekajcie.
Józef,
I Adrian Polak.
Ej, Start Polak dostał najgorzej.
podpisane. Oj. Siadaj,
Ciszej.
Panowie, prosimy o ciszę, dobra?
Amadi, proszę, I teraz Piotr Jarosz już
Aż, aż Adi
Józef, może tutaj.
czyni formalności.
Zobaczcie.
Żeby nie było wątpliwości.
e, Amadeusz został pierwszy wylosowany, a Adrian jako ostatni dołącza do
Przekonasz się dopiero w finale.
Proszę, to za zbieg okoliczności.
turnieju.
Okej.
Adrian Polak.
Ja jak wygram jedną, drugą.
Tu zapraszamy.
Pokaż prawdę.
Jesteśmy po dwóch stronach barykady.
Podpis jest.
I co to jest?
Słuchajcie, W ten sposób
Jedna grupa, nie. Jak
Nie.
mamy wylosowane wszystkie pary. E, Ja jak zwykle kibicuję wszystkim i wszystkim panom życzę powodzenia w